Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lord Prosiaka i dzisiaj sobie gramy PhantomForces. Tak ogólnie wczoraj się nie pojawiło odcinka. Sorry, że się nie pojawiło, ale to nie, uwierzcie mi, nie była moja wina, po prostu nie wiadomo czemu YouTube miał jakiś problem i albo ten film był jakoś, nie wiem, dziwnie zrobiony i po prostu nie można było go przesłać, bo było napisane, że po prostu nie można przesłać. Po prostu w pewnym momencie udostępniania, za każdym razem jak chciałem, wyskakiwał jakiś komunikat, że bla bla bla, nie można udostępnić i jakby już nie mogłem tego w ogóle robić. A więc wiecie. I'm a rider. I'm like fire. Dobra, to mnie poszło. A który jest? Ej, mama, a której to jest? O 18.
O 18. Będzie trwało około godziny, półtorej gdzieś tak średnio to trwa.
18. Okej.
Znaczy, no ja cię zawiozę i może cię odbiorę, albo wujek odbierze was.
Okej. Dobra, nieważne co to było ogólnie. Dobra, lecimy. Wait, chcę coś zobaczyć, czy to tak działa. I'm alright. O kurde. Chyba to tak działa, że jak się tak podskoczy i się jakby wali w ten went. To kurde. Siema. Kurde, to był taki dobry kill. Chciałem to łomem zrobić i tak przykozaczyć. Tak. Ogólnie to ja teraz piszę na takiej grupie do grania PhantomForces. Czy może ktoś wbije? Wait. Kurde, mało typów jest na serwerze. A gdzie to jest? M P Ż I A T R K. Napisz w G O O Gla Dolina Śmierci.
Dobra. O, jest. You come home. Five Shades of Dodge. Still to do the knife in the storm. The climb. Everything has origin. The Samurai Spectre? Kurde. Goslar, Wolf, Davy, Nike, Nick Joystick. Co oni to napisali? Dobra, co z tego, że... Okej. Dobra, to bez... To, bo to był jakby taki wstęp do odcinka, wiem, że nie był za dobry. Teraz już takie granie na serio. Dobra, nie wiem, co to było. Coś tam spadło se. Jaka mapa? Nie, to jest... Tak, ta mapa. Ta mapa jest fajna. I'm a rider. I'm a rider. Weapon loadout, mail, equipment, grenade, frag jest tylko secondary, machine, pistols, revolvers, other, a modern version, Desert DM. Nie, nie. Dobra, już tam nieważne. Dobra, lecimy. Co jest? Dobra, już mogę chodzić. Co jest? Kill confirmed. Dobra. Nie, bo i tak oni się wspinają tam, czyli chyba tam są lamusy. Alright. Tak, tam są. Pięknie. Dobra, lecimy. Lecimy, Dudę. Dobra, tam nikt nie ma. Trzeba ogólnie teren sprawdzać, bo wiecie, tutaj się dużo meneli kręci, trzeba być ostrożnym. Bo i tam już chyba jakiegoś widziałem menelicha. Icha, icha, icha. Ale serio, że na takiej mapie nikogo... O, tam. I'm a rider, can I fire?
I'm a level with a fire, my pocket. Siema. Nie wejdziesz. Kurde, jednak wszedł. I'm a... Dobra, XD. I'm a rider, can build with a fire. Pum, pum, pum. Tylko zjesz, tylko zjesz, tylko. A siadę woi, hatropasa, upryna kupłania, barwinka. Dobra, to jest na pewno lepsza miejscowa. Wait, zrobimy to tak i teraz się położymy. O kurde, dobra, teraz jest idealna miejscowa. Tylko musimy wejść na... Tak, dobra, ta miejscowa jest idealna. Dobra, tam już widzę lamusa. Co się nim... Dobra, nie wiem, co się nim stało, ale wiem, że na pewno... O kurde, nikogo jednak tam nie ma. Ale to jest taka dobra snajperska miejscowa. Wait. Coś napisali chyba dywizji debili. Kurde. A której będzie się kończyło? 19. Dobra. Kurde. Dobra, piękny headzik. Poszedł. Ja tutaj pilnuję terenu. To są takie silent sniper. Silent sniper in the grow. A tam chyba lamusa widziałem. Na kładzie. Wait, mi się wydaje, czy oni tam się strzelają z jakimś kimś na żurawiu. A na żurawiu nikogo nie ma. Dobra, my wygrywamy to na razie, ale nie wiem, w kogo oni tam strzelają.
Shakira! Shakira! Serio, za asystę teraz dostałem więcej niż za killa. A my
Czekaj, wujek, już.
No.
Kończ zaraz.
Okej.
Wujek będzie wyjeżdżał do apteki, nie będzie go jakąś godzinę i w tym czasie Lola ma przyjść, więc jej otworzysz, tak? Bo ja będę pewnie mało usypiała, ty już kończ.
Okay. Ale przecież mi za chwilę i tak będziemy mieli spotkanie.
No to jak usłyszysz, że ktoś puka, no to musisz otworzyć.
No dobra, okej.
Ale ty nie masz siedzieć do końca spotkania, ty no przestań, no ale siedzisz.
No wiem, przecież. No teraz nagrywam odcinek akurat.
To proszę kończyć. Kurwa. No a co mnie ktoś nagrywa odcinek?
Dobra, nie... Dobra, Jezus, dobra, nie wnikajcie. Co się przed chwilą wydarzyło. Czym oni się tam strzelają? Żurawie są raczej ogarnięte. Największy strach dla takiego snajpera jak ja to jest to, że ktoś za chwilę przyjdzie za pleców i mnie zabije. Szkoda, że w tej grze można mieć tylko granata. O kurde. Dobra, ale ten typo na pewno nie przeżył spadnięcia z żurawia. Nie, dobra, ja słyszę, co się za mną dzieje, więc powinno być dobrze. Szkoda, że nie można... Co tam jest? Fajnie, znalazłem jakiegoś easter egga w ogóle. Tam jakiś typo jest. Kurde! Ja miałem taką dobrą miejscówkę. Dobra, mogłem w tamtego typa nie celować, tylko celować w otoczenie. Dobra, to tam wdrapiemy się na żurawia i będziemy mieć jeszcze lepszą miejscówę. Tylko każdy nas tam pewnie będzie strzelał, bo jakby jak pójdziesz na żurawie, to idziesz na niego na chwilę. W przeciwnym żurawiu nie ma enemies, a więc trzeba być...
Czy mi się wydaje, czy ktoś we mnie strzela? Sobie. Tak, ewidentnie. Jakiś lamus. Co za lamus we mnie strzela? O. Dobra, tam widzę już. Wszyscy tam są we mnie wpatrzeni. Jak ja jestem po... Dobra, już się wszystkich zabili. Jak ja jestem popularny, wszyscy się na mnie patrzą. Dobra, pójdziemy trochę wyżej. Powiedzmy, o dobra, tutaj dobra miejscowa nawet.
Bo tak głośno tam coś łazi, że mam wrażenie, że tam jest Lola. No co, Lola jest ojciec znowu? Co w ogóle jakby się słyszała, że nie ktoś wejdzie.
Tylko nie wiem czemu, ale czasami ten skok jest tak na bok jakby przykrzywiony. Nie wiem, dobra, nie wiem jak to działa. Na przykład przed chwilą był. Tam chyba kogoś... Tak, tam są. Tam jest jakiś oddział lamusów, dobra. Tam jest jakaś dywizja debili, dobra. Koleżanko. Nie, wait, mamy w ogóle range? Range'a, tak, range'a mamy, bo tam już chyba byliśmy. A celna jest teraz? Jak my tak mamy takiego dużego range'a? I zobaczę, czy nam trafiło w to okno. Tak, trafiło, jest nawet celna teraz, stąd ta snajperka. O, tam już ktoś idzie. Dobra, wait, bo ta belka mi przeszkadza, czy co to tam jest? Co to było? You know the rules, and say goodbye. Any other guy. Będzie przypał, jak tu stąd zaskoczę. Pick you up. Co tam jest, nie wiem. Hurt you. I'm gonna make you cry. Say goodbye. Tu, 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 tu. Co to jest? Do czego oni tam strzelają? Dobra, spam E. I'm a lion, I'm a fire, I'm a soldier.
Nie no, ale że z karabinu ktoś tam próbuje mnie dowalić. To naprawdę trzeba być. Kurde. Ej, bo mi się to uda. Dobra, kurde, rage na tych typów. Ze snajperki to jest, ale żeby z karabinu mnie... I co jest? Respicie nie mam przez chwilę, dobra. Siema. Dobra, rage'a mam. Kurde! O! Dobra, asista mam. Nie czy mi się wydaje, że ktoś tam ich wbił na tego żurawia ich Tak, ktoś tam ich powybijał, dobra. Teraz możemy spać spokojnie. Ktoś tam jeszcze jest? Już nikogo nie ma, dobra. To lecymy, dud. Trochę mało mam killi, ale za to deadów mam mało. W sensie więcej mam dead kills 9. Tylko 2 deady, a to niestety deadów chyba nie liczy, kto ma to. Się liczy, ale tak liczy, że aż tak mało, że szok to do punktów ci zmienia. Dobra, teraz robimy tak zwaną Jungle. Jo, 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 jo. Dobra, lecimy sobie. Fire, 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 I'm a fire, I'm a fire, I'm a fire. It's a wonderful, wonderful life. Chwilę wyskoczyłem z mojego snajperskiego tego, już więcej punktów. Kurde, może ja bardziej tak asalut powinienem grać. Dobra, znalazłem nawet fajną miejscówkę na snajperską. Dobra, z tamtej, nie, to dobra. Uuu, boink. O kurde. I'm a fire. Kurde. Nie, on mnie zabije. On mnie chyba na pewno zabije. Kurde, jednak nie. Jezu, 4 HP mam. Jestem na... Dobra. Teraz się wkurzyłem, bo już ja nie mówiłem, że on mnie zabije, bo mam 4 HP. A więc dobra, lecimy, kurde. It's a wonderful, wonderful Shrek. Shrek.
Tam kogoś widzę. Gdzie słyszę, a nie widzę. Tak, tutaj ktoś idzie ewidentnie. A nie, co jest? To chyba był mój typ z teamu, albo po prostu jestem albo po prostu były moje kroki, tylko później wczytane. To druga opcja jest mniej, to pierwsza opcja jest bardziej prawdopodobna. Dobra. Dobra, snajperów się obawiać nie musimy. Tutaj już możemy się lekko obawiać, bo tutaj są lekkie takie trupy naszych, tak trochę. George. Taka dwunastka. I bo nam się... Tu zaś już jest na pewno nie nasz, chociaż jeden. Chociaż jeden, no ja nie proszę o dużo. Serio, ja nie proszę o dużo, no. Maria, nie no, serio. O kurde, dobra. Nie no, tym żurowie nikogo nie ma, nie wiem skąd ten strzał padł. To na pewno nie z tego żura. Nie, to z tego naszego typa. Tam mnie ktoś szczylił. To, dobra, już jest. Victory, Victory. Za 15 minut kończymy odcinek. Ile? 3. No za 3.